Witajcie, witajcie, istoty piękne. Zapraszam Was na przekaz codzienny. Zobaczymy, co przyniesie początek tego tygodnia. E, na początek wylosowałam jedną kartę z talii boskiej obfitości. E, nieprawdopodobna otwartość. Kochana miłości, otwórz mnie na Twoją wolę, uwolnij mnie od moich przywiązań, zaskocz i zachwyć mnie swoim planem. Ty jedna wiesz, co jest potrzebne, a ja jestem na to otwarty. Czyli co? Otwieramy się na miłość, kochani. Akurat powiem Wam na ten czas. Taka fajna, idealna energia, prawda? Oj, przepraszam samego kota w tle, ale znowu się buntuje. Zobaczmy, co tarot pokaże wraz z początkiem tygodnia. Mhm. Właśnie, otwieranie się na możliwości. Trzeba ruszyć z energii tak zwanej, zwanego postoju, tak. Ojej, po co te trzy miecze? Mhm. Tak. Bo tu już widzę. Coś było robione w tajemnicy. Widzicie, karta księżyca. Coś było robione w tajemnicy. A tu przychodzą zyski. Tutaj przychodzą zyski w karcie sprawiedliwości. O coś było tutaj zawalczone, tak? W tym samym otwierają się dla, dla kogoś możliwości. Cesarzowa, żeby mieć umiarkowanie, w karcie sprawiedliwości musiała o coś zawalczyć. Być może jakieś przykre sytuacje z przeszłości. Tak, co zasiejesz, to i zbierzesz. I teraz efekty tej zdrady będą. Będą w karcie sprawiedliwości. Wszystko się wyrówna. Być może w tym tygodniu, przed świętami lub po. Energie są płynne, tak? Dlatego mówię. I tu jest wygrana. Przepraszam za samochody, ale dzisiaj normalnie jeżdżę jak szalone. Tutaj jest wygrana. To jest osiągnięcie być może jakiegoś odszkodowania. Coś, co, o coś, co było walczone, o jakieś pieniądze lub jakiś status, być może sprawy sądowe. Tutaj jest coś i coś było robione po prostu po kryjomu. Mhm. Coś z przeszłości lub osoba z przeszłości. Tak, i tutaj były działania. Rycerz kielichów, rak ryby, skorpion. Z taką osobą tutaj jakaś osoba robiła za kogoś plecami, tak? Ale prawda być może się jakaś wydała I tu ta cesarzowa, ta władczyni, ona uzyska, uzyska to zwycięstwo. Uzyskała i dostanie być może jakieś pieniążki, które jej się należą. No powiem Wam, że na początku się wystraszyłam, ale energie końcowe bardzo fajne. Ale uwaga też, bo jak ktoś przegrał i ktoś coś stracił, to później mogą być bojki. Mogą być bojki, fałszywe informacje, oszczerstwa. Dlatego też i uważać, ale się takim czymś też nie przejmować i nie brać tego do siebie. A jak będzie trzeba, to nawet i pogonić pasem. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę i przyjemnego początku tygodnia życzę. Hej.